5 minut! Do wejścia, do wejścia.
W ostatnią niedzielę kalendarzowej zimy około 40 osób weszło do rzeki Warty. Niekoniecznie chłodnej, bo pogoda była iście wiosenna. Ostatnie morsowanie już we wtorek o godzinie 17, a Sieradzki Klub Morsów przygotował niespodziankę.
No, naszą taką tradycją jest to, że w pierwszy dzień wiosny topimy marzannę. No nie powiem imiona, ale chociaż tutaj jak jesteśmy tutaj wszyscy razem, nasza marzanna będzie się nazywała inflacja, tak? Bo teraz tak to jest i myślimy, że jak ją utopimy, to się skończy inflacja w Polsce. Oby tak było, tak? Ale no zawsze mamy coś przygotowanego. No, w tamtym roku mieliśmy tą naszą Putinkę, nic się nie spełniło. No myśleliśmy, że to jakoś szybko się zakończy tam na Ukrainie. No niestety nie, ale tutaj z inflacją wszyscy walczą, także myślę, że my też jako morsy walczymy i coś z tego wyjdzie.
Choć sezon już się kończy, to każdy z uczestników będzie czekać, realizując jednocześnie inne pasje, na rozpoczęcie kolejnej edycji w listopadzie.
Nasz sezon kończy się z pierwszym dniem wiosny, tak? Ale niektórzy tutaj z nas będą przychodzić, będą tutaj morsować. No, nie wiem, no po prostu zmiana zainteresowania. Na przykład w moim przypadku <laughs> wracają motocykle, bo już się zaczyna fajnie robić. Niektórzy będą przyjeżdżać, tutaj się kąpać, tak? A pozostali, no co tam, będą czekać do następnego sezonu. Taka jest sytuacja. Ten sezon nam się zaczyna w listopadzie, w pierwszą niedzielę, zaraz po Wszystkich Świętych i myślę, że no co tam, no koniec sezonu to koniec pewnych marzeń, tak?